Dzień dobry Państwu. Z tej strony wita się FiveM. Dzisiaj przejdziemy Geometry Dash. Dzisiaj przejdziemy Geometry Dash. Geometry Dash, dobra. Trochę ściszę. Wiem, że u was za głośno, więc ściszę wam trochę. Mikrofon będzie trochę... Dobra, będzie tak. Mikrofon będzie głośniejszy. Dobra, przechodzimy. Może będziecie mnie hejtować pod komentarzami, że jestem słaby, ale bynajmniej coś potrafię. Oj, no na przykład w takich miejscach się zacinam bardzo. O, jakby mam to no dobra, nieważne, ale tutaj z tymi zielonymi emeraldami na 100 mam, ale tak to 51. Nie jestem z tego zadowolony strasznie. Bo to jest najłatwiejsze, a na telefonie przechodzę to nie wiem chwilę, w minutę, a tak to na kompie to nie umiem tego przejść. A gram to w to tylko dlatego, że wydałem na to 14 zł. I nie chcę się wkurwiać. Za przeproszeniem. Wypiekam. Albo jeżeli nie wypiekam, to sorka. Dopiero się uczę. Dobra, mam to gdzieś. Nie no, muszę to przejść bardziej niż 51. Przepraszam, że się nie odzywam, ale się trochę skupiam.
Oj, 60, 56%, ale to i tak dużo. Postaram się tak, żebyście nie słyszeli mojej klawiatury później. No i tak dobrze chyba zrobiłem według mnie. Według mnie jest git. Sobie tak codziennie przychodzę to po prostu. <sighs> Dobra. Tutaj będzie chwila przerwy. Zaraz wracam. Dobra, powróciłam. To tam trochę tak. Widzicie, dopiero 4 minuty. No ale i tak skończymy. Dobranoc. Kurde.